Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was spoilery do sześćdziesiątego szóstego chaptera Boruto, a nosi on tytuł Kill or Be Killed, co można przetłumaczyć jako zabij lub zostaniesz zabity. Pod koniec chaptera wstawię wam arty paneli z mangi, jakie pojawiły się razem ze spoilerami, więc skoro tytuł mamy już za sobą, no to jedziemy z tym. Kolorowa okładka ukazuje Kawakiego z karmą. Rozdział otwiera się, gdy Kawaki aktywował karmę. Kawaki ma wspomnienia, gdy Amado zaproponował mu zdobycie karmy. Code nie bardzo wie, co się właściwie stało. Scena przechodzi na Aidę i demona. AIDA trzyma demona na rękach i ma aktywowane swoje wszystko widzące oko. AIDA zrozumiała, że Amado zaaplikował karmę Kawakiemu, gdy uleczył jego ramię. Amado dał Kawakiemu tylko złudną nadzieję wyboru. Shikamaru dalej jest zakładnikiem Code'a. Shikamaru zrozumiał, że Code z kimś rozmawia. Kawaki patrzy na swoją prawą rękę, nie komentując tego. Borushiki twierdzi, że to niecodzienne, by odzyskać karmę po jej utracie. Borushiki dalej twierdzi, że rolą Kawakiego jest bycie pokarmem dla Jubiego. Kawaki zmaterializował dziewięć prętów, które wycelował w Borushikiego. Borushiki uniknął kilku prętów. Code obserwuje walkę w milczeniu. Kawaki zmienił ramię w kosę i zaatakował Borushikiego. Borushiki znów uniknął ataku. Nad Borushikim utworzyły się cztery wielkie kwadraty. Naruto zrozumiał, że to moc Ishikiego. Code też zauważył, że to techniki Ishikiego i zastanawia się, czy Amado zmienił Kawakiego w drugiego Ishikiego. Code dalej ma swoje szpony przy szyi Shikamaru. Naruto jest przerażony Kawakim, lecz Kawaki mówi, żeby się nie ruszał. Code przycisnął szpony do szyi Shikamaru, aż uleciała krew. Naruto pyta, jak daleko Kawaki się posunie. Kawaki odpowiada, że tak bardzo, jak to będzie konieczne dla jego dobra. Kawakiego lewe oko znów się zmienia. Borushiki ruszył na Kawakiego z Rasenganem, jednak Kawaki ruchem ręki rozprasza technikę. Kawaki wypuszcza z ust nienazwaną technikę ognia, a Borushiki ją wchłania. Borushiki chce kopnąć Kawakiego, jednak ten zmniejszył swój rozmiar. Kawaki pojawił się za Borushikim, gotowy do ataku. Borushiki uchylił się, kopnął Kawakiego i rzucił w niego kilka shurikenów. Kawaki znów się zmniejszył, aby tego uniknąć. Kawaki materializuje dziesięć kolców, łączy je i próbuje przebić Borushikiego, jednak ten ich unika. Kawaki i Borushiki nacierają na siebie twarzą w twarz. Borushiki uformował Rasengana, a Kawaki zmienił swoją prawą rękę. Po zderzeniu uformowała się fala uderzeniowa. Borushiki i Kawaki atakują się wzajemnie, jednak walka wydaje się być wyrównana.
Kawakiego oko znów się zmieniło, a nad nimi pojawiły się znowu wielkie kwadraty. Borushiki ich unika. Borushiki lekko otworzył swoje lewe oko, co oznacza, że Boruto się przebudził, jednak w tym momencie został trafiony prętami. Dużo większy kwadrat pojawił się nad Borushikim, a jego oko bardziej się otworzyło. Naruto udało się uratować go przed zgnieceniem. Code chce zobaczyć, jak sytuacja się rozwinie, dlatego nic nie robi. Naruto jest wściekły na Kawakiego, że ten chce zabić Boruto. Kawaki powtarza, że to dla jego dobra i robi to, co jest konieczne. Kawaki mówi, że Hokage nigdy nie będzie w stanie zrobić tego, co konieczne. Co więcej, stwierdza, że Naruto ma klapki na oczach i nie potrafi zmierzyć się z rzeczywistością. Boruto już całkowicie odzyskał świadomość. Momoshiki jest wkurzony tym faktem. Boruto zasłonił oko Momoshkiego ręką i jest zdruzgotany, że prawie zabił swojego ojca. Boruto pyta, czy Kawaki pamięta, co mu obiecał. W wspomnieniu Kawaki obiecuje, że pozbędzie się karmy Boruto. Boruto wziął tą obietnicę całkiem poważnie. Kawaki zrozumiał, że w ten czy inny sposób to nieuchronne. Naruto nie wie, o czym mowa, a Boruto go przeprasza. Boruto prosi ojca, aby przesłał przeprosiny mamie i Himawari. Naruto prosi, by Boruto zaczekał i rusza w jego stronę. Boruto używa ninjutsu wiatru, aby odepchnąć Naruto. Ninjutsu wiatru odrzuciło Naruto na sporą odległość. Kawaki mówi do Boruto, że widzi, że się do tego przygotowywał. Boruto prosi Kawakiego, by go zabił, bo tylko on jest w stanie tego dokonać, póki jeszcze jest przytomny i tłumi Momoshkiego. Kawaki zmienił ramię i przebił nim klatkę piersiową Boruto na wylot. Boruto zaczyna kaszleć krwią. Naruto i Shikamaru nie dowierzają, a Code i Aida nie okazują żadnej zmiany. Kawaki cofnął ramię, co odrzuciło Boruto do tyłu. Naruto jest w całkowitym szoku, krzycząc imię Boruto. Boruto w ostatnim panelu leży na ziemi, nie wydając odgłosu. Tekst na ostatniej stronie mówi: to bracia, którzy złożyli sobie przysięgę, będąc na łasce własnego losu, którymi bawiło się przeznaczenie. Jaką drogę w końcu obrali? Koniec chaptera. No i tak właśnie kończą się spoilery do sześćdziesiątego szóstego chaptera Boruto. Słuchaliście tego na własne ryzyko. Pamiętajcie, że to są spoilery i są one naprawdę mocno streszczone z tekstu, jaki wyświetlał się wam na ekranie. Oczywiście mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, napiszcie komentarz. I nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!